Pięć lat stażu małżeńskiego i co rok poronienie dziecka. Czwórka dzieci umarło i kiedy dowiedzieli się o poczęciu piątego dziecka w ciągu pięciu lat, e, piątego dziecka, zadzwonili z prośbą o pomoc. I słucham tej historii i w sercu po prostu ogromne współczucie. Dlatego, że pierwsze dziecko umarło w dziewiątym miesiącu w dniu urodzin swoich, kiedy był termin urodzenia. Kiedy ta dziewczyna miała rodzić, miała takie doświadczenie. Ktoś mnie klepnął w ramię i powiedział mi, jedź do szpitala, dlatego że dziecku owinęła się pępowina wokół szyi i się dusi. I w tym momencie, kiedy ona to usłyszała, rzuciło ją na łóżko i zablokowało, że nie była w stanie ruszyć ręką, niczym, żeby zadzwonić, wziąć telefon. Dopiero opuściło to, jak, jak dziecko umarło. Później drugie dziecko poronienie, trzecie dziecko poronienie, czwarte dziecko poronienie, piąte dziecko urodzi się. Przyjechali natychmiast i przeszliśmy modlitwę pięciu kluczy o uwolnienie i o uzdrowienie. Przejęliśmy władzę nad tym życiem, jakby ogłaszaliśmy pełnię błogosławieństwa Bożego. Zawierzaliśmy to życie świętym, błogosławionym, błogosławionej Karolinie i cały czas za nich się modliliśmy. I pierwszego października urodził się Wiktor, zwycięzca. Bo Bóg jest Panem życia. On błogosławi, On powołuje małżonków do tego, byście byli płodni i rozmnażali się. A szatan jest przeciwnikiem życia.